Jeśli chodzi o wykonanie i projektowanie obwodnicy Opola Lubelskiego, środki są zabezpieczone. Podpisana jest umowa pomiędzy Ministerstwem Infrastruktury a Urzędem Marszałkowskim na realizację tego zadania. Zarząd Dróg Wojewódzkich będzie ogłaszał przetarg na to zadanie inwestycyjne, bo oczywiście potrzebna też jest decyzja z RIT, czyli wykup nieruchomości pod tą inwestycję. Wartość zadania 45 milionów złotych, o ile dobrze pamiętam. Wiemy, kto też protestował w sprawie tej obwodnicy, wiemy, jak to wyglądała sytuacja, kto był za, kto nie chciał i może nie chce nadal. W naszym mieście, gdzie ten ruch jest bardzo wzmożony, można powiedzieć o każdej porze dnia, więc z determinacją dalej realizujemy to przedsięwzięcie i jesteśmy tak naprawdę już na etapie końcowym i za chwilę będzie ogłoszony przetarg i będziemy mogli realizować to zadanie inwestycyjne.
W tym miejscu przekazuję panu.
Panie Przewodniczący, ja u Pana zgłaszałem uwagę przed sesją i proszę się odnieść.
Nie udzielę panu głosu.
Ja rozumiem.
Nie udzielę panu głosu. Przechodzimy do punktu siódmego porządku obrad. Oddaję prowadzenie obrad panu przewodniczącemu Radosławowi Śpiewakowi.
To w jaki sposób ja mam dotrzeć do Pana z prośbą, jeżeli Pan głosu nie udziela?
Proszę bardzo.
Nie tylko mi. Właśnie ja w tej kwestii, może przez to się Pan boi tego mojego wystąpienia dzisiejszego.
Proszę pana, nie udzielę panu głosu. Proszę nie przeszkadzać w realizowaniu porządku obrad.
Szanowni Państwo, właśnie opuściłem Urząd Miejski w Opolu Lubelskim, właściwie miejsce, gdzie odbywa się sesja Rady Miejskiej. Od kilku dni przygotowywałem się do tej sesji. Dzisiaj od rana podobnie materiały pewne, które otrzymywaliśmy od mieszkańców. Miałem kilka spraw, które chciałem wszystkim radnym przekazać, ponieważ w inny sposób do całej Rady nie można dotrzeć, więc uznałem, że jednak sesja będzie najlepszym miejscem. Jest taki punkt obrad jak wolne wnioski, uwagi, gdzie zwyczajowo udostępnia się możliwość mieszkańcom wzięcia udziału w tym programie, w tym punkcie programu. Na początku przed sesją poszedłem do pana przewodniczącego Stachowicza z prośbą, żeby mi ten głos udostępnił, umożliwił. Odpowiedział, że podejmie decyzję w czasie sesji, więc czekałem ponad godzinę. Po tym jak od rana się przygotowywałem, a właściwie od kilku dni, po godzinie pan przewodniczący przeszedł do punktu wolnych wniosków.
Zapytał radnych. Niektórzy radni zgłosili jakieś swoje uwagi, po czym przeszedł do kolejnego punktu, pomijając fakt, że cały czas miałem rękę uniesioną w górze, prosiłem o ten głos. Po prostu zostałem potraktowany jak powietrze, a nie mówię tu o sobie, tylko jako Stowarzyszenie Głos Obywatelski Powiatu Opolskiego. Reprezentujemy społeczność lokalną, jesteśmy organizacją społeczną, działamy w ramach wspierania pewnych kwestii związanych z mieszkańcami, z ich problemami. Właśnie to chciałem dzisiaj przekazać podczas sesji. Pan Stachowicz jednak, pomijając już fakt, że na rozpoczęciu sesji przywitał wszystkich gości, wszystkich radnych, mieszkańców oczywiście pominął kompletnie, traktując, tak jak mówię, jak powietrze. Następnie w którymś wystąpieniu pan burmistrz odwołał się do nas, do mieszkańców, którzy w związku z obwodnicą podejmowali jakieś działania interwencyjne, czyli pan burmistrz oczywiście odnosił się do mojej osoby i do tych osób, które reprezentuję. Niestety mi nie było dane udostępnienie tego głosu. A o czym chciałem powiedzieć? To kilka punktów jest istotnych z punktu widzenia mieszkańców. Rozpoczęliśmy tworzenie mapy potrzeb lokalnych. Pojawiło się sporo kwestii, ponad 50 zgłoszeń. Całkiem duża ilość tych zgłoszeń jest naprawdę bardzo istotna i myślę, że i bardzo ciekawa wbrew pozorom. I myślę, że radni, gdyby zapoznali się z tą problematyką, to być może sprawy mieszkańców by były rozwiązane. Niestety to są czasami wieloletnie albo wielomiesięczne niedociągnięcia i brak zainteresowania ze strony władzy wykonawczej, bo część tych problemów była zgłaszana do burmistrza. Ludzie czekają na pewne wyjaśnienia, rozwiązania. Nie jest to podejmowane, więc uznałem jako organizacja społeczna, że wzmocnimy głos mieszkańców. Niestety pan Stachowicz zastosował tak zwaną policję sesyjną. Takie coś funkcjonuje. Funkcjonowało w statucie naszej gminy do momentu, kiedy Prawo i Sprawiedliwość lokalne objęło władzę. Następnie zmienili ten statut. W statucie ten punkt policji sesyjnej został uchylony, więc wyglądało to tak, że otwierają się na kwestię, powiedzmy, możliwości występowania mieszkańców podczas sesji. Jednak To były złudne, złudne pozory, ponieważ mamy do czynienia nie z policją sesyjną, a z ormosesyjnym w wykonaniu pana przewodniczącego Stachowicza, o czym świadczy już niejednokrotne jego zachowanie podczas sesji. Były takie przypadki, że pomijał pewne statutowe wymogi proceduralne podczas sesji, nie stosował się do tych procedur. Miesiąc temu zdarzyło się coś, co no niewyobrażalnego wręcz można powiedzieć. Radny, który chciał zabrać głos, Państwo to być może oglądali podczas transmisji ostatniej sesji. Radny, który chciał zabrać głos w sprawach właśnie porządku obrad, kompletnie został niedopuszczony do głosu, tak mówiąc kolokwialnie, brzydko mówiąc, olany, tak to trzeba nazwać, przez pana przewodniczącego, co my uznajemy, to jest ewidentne naruszenie prawa naszym zdaniem, ponieważ radny ma prawa i obowiązki, występując w imieniu mieszkańców, ma prawo do wnoszenia zmian do porządku obrad. Pan radny miesiąc temu na ostatniej sesji podnosił rękę, chciał wziąć udział właśnie w punkcie dotyczącym zmiany porządku obrad. Pan Stachowicz do tego nie dopuścił. I dzisiaj miało paść to pytanie właśnie wobec pana Stachowicza i do radcy prawnego urzędu, czy to było zgodne z prawem, z etyką samorządową. No i niestety nie udało się zapytać pana Stachowicza w tej kwestii i w kilku innych. O tych innych kwestiach, skoro nie można poruszyć tej problematyki w naszym urzędzie miejskim, będziemy to poruszać w sferze publicznej poprzez media społecznościowe. Do tego po prostu doprowadza postępowanie pana przewodniczącego, że miejsce, gdzie powinno być otwartość na mieszkańców, gdyż przecież samorząd lokalny to jest miejsce, gdzie reprezentowany jest głos obywatelski, można tak powiedzieć, poprzez radnych, ale i mieszkańcy mają prawo wziąć udział, zabrać głos. To miejsce okazuje się niedostępne wielokrotnie za sprawą imperatorskich zachowań pana przewodniczącego Stachowicza. Więcej informacji przekażę co do tych spraw, które miały dzisiaj być przez nas, przez stowarzyszenie podane podczas sesji. Przekażę w kolejnym nagraniu, gdy troszeczkę też ochłonę, ponieważ nie spodziewałem się takiego zachowania pana Stachowicza, chociaż z obserwacji sesji już wieloletnich, szczególnie ostatnich 2-3 lat, można było wywnioskować, że pozwoli sobie na takie zachowanie.
Odcięcia głosu obywatelskiego, od możliwości przekazania wszystkim radnym istotnych informacji ze strony mieszkańców. Dziękuję, pozdrawiam. Opolski Urząd za moimi plecami, Opole Lubelskie. Nieprzychylny obywatelsko, nieprzychylny sprawom obywatelskim, nieprzychylny mieszkańcom, traktujący głos mieszkańców jako wrogi głos. I mam nadzieję, że zreflektowane to będzie w niedługiej przyszłości. Pozdrawiam Państwa.